Szlachetna Paczka to projekt, który wspiera rodziny potrzebujące. W Rawie Mazowieckiej do akcji przyłączył się między innymi samorząd uczniowski z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Władysława Stanisława Reymonta. Szkolni wolontariusze postanowili wybrać rodzinę, która potrzebuje pomocy i zrobić wszystko, by spełnić ich świąteczne marzenia. Wybór padł na pięcioosobową rodzinę, w której chora matka samotnie wychowuje czworo dzieci.
Pomysł taki, że po prostu jak chcieliśmy wyjść poza coś, chcieliśmy zrobić coś większego, zrobić coś, żeby mieć większą satysfakcję niż do tej pory po prostu i chcemy pomóc tym, którzy naprawdę tego potrzebują. Kierowaliśmy się głównie tym, czego tak naprawdę potrzebują. Było dużo propozycji, w której na przykład marzeniami był laptop, gdzie tak naprawdę w normalnym domu brakuje laptopów. No i ta rodzina akurat miała marzenia, marzenia głównie o tych rękawicach, ale były tu też również ziemniaki, jak i ręczniki, więc stwierdziliśmy, że tak naprawdę ta rodzina jest najbardziej potrzebuje naszego wsparcia. No i akurat właśnie wybraliśmy to.
Podczas kompletowania paczki w jednej ze szkolnych sal można było poczuć się jak w magazynie. Na ławkach i podłodze pojawiły się produkty, które uczniowie chcieli przekazać potrzebującej rodzinie.
Takie najpotrzebniejsze artykuły, nie mówimy o jakichś wygórowanych prezentach. Dajemy to, co możemy, tym, tym, co tak naprawdę jesteśmy w stanie przekazać z własnego serca, żeby ich święta wyglądały jak prawdziwe święta, szczęśliwe święta w gronie rodzinnym.
Różnego rodzaju artykuły spożywcze, chemikalia. Możemy zobaczyć też prezenty, które spełniliśmy marzenia rodziny, gdzie dla syna, syna rękawice bramkarskie, dla córki słodycze i dla mamy ręczniki, które były potrzebne. Od nas również przekazujemy ubrania, które zbieraliśmy w ogóle nie z myślą o szlachetnej paczce, po prostu. Można również zobaczyć takie przetwory, które w domu sami robiliśmy, typu dżemy, jakieś wszystko w słoiku, takie rzeczy.
Uczniowie zaangażowali się też i postanowili podarować y, produkty typu ziemniaki, cebula, y, kapusta, marchew y, czy jabłka, które pochodzą od nich z własnych upraw.
Pomoc innym jest budująca również dla tych, którzy pomagają. W zamian otrzymują satysfakcję i świadomość spełnienia dobrego uczynku.
To zdecydowanie nie będzie nasza ostatnia akcja. W ostatnim czasie wypłynęliśmy znacznie na tą przestrzeń działalności na rzecz innych, z czego raczej jesteśmy bardzo zadowoleni, bo daje nam to wiele satysfakcji. Już po samych minach widać, po samej radości. Także no my nie poznamy rodziny, którą obdarowujemy, ale życzymy im na pewno udanych, szczęśliwych świąt.